Hejka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, będziemy mega kolorowe obby Belli przechodzić, ponieważ często ludzie piszą, że jestem troszeczkę z głosem do Belli, ale zobaczymy, słuchajcie. Dajcie łapkę w górę z dzwoneczkiem. No i widzowie, widzimy się za moment. Dobra, widzowie, mamy tu świecące bloki. Okej. Łomatko, <laughs> prawie spadłam. W sensie już spadłam, ale okej. Dobra. Gramy. Mam nadzieję, że tu będą checkpointy. No i są checkpointy. Nawet stek z gwiazdką. Dobra, moim zdaniem to fajne obby. Na razie póki co mega sztosikowe. Dobra. Idziemy, idziemy! Woohoo! Kurde. O, tu nawet zobaczcie, jest takie coś. Taki mebel. W ogrodzie się często takie nosi. Vito, Vito! Vito! Ej, Bella, przestaw. Uwolnij mnie. Dobra, Vito. Musimy cię uwolnić. Szkoda, że Vito nie ma, ale będzie. A, jak ma na imię? Paulina. Jej chłopak, Adam. Kot. Phoebe. Żeby żartować z lepsi. Żeby żartować z lepsi. A, Bella chyba? Nie wiem, o co z tym chodziło. Mamy tu kule takie. Chyba kule do kąpieli. <gasps> Wow, różowa woda tu nawet jest. Mamy tu takie coś i to chyba dolary jakieś. Pewnie wydane na Robuxy. <clears throat> Lizaki i niebieskie, i różowe, taki w kolorach Vito i Belli. Przypomina wam ten filmik trochę o Vito i Belli? Bo trochę jest podobny taki. Klocki! Kto lubi klocki Lego, bo ja bardzo. W szczególności te Lego jest fajne. Te obby jest ogólnie krótkie. A, bo to znika! Patrzajcie na to! To znika! Ej, szkoda! Szkoda, że to znika. Ja nie wiedziałam, że to znika. Szkoda, że tak widać było, że nas przenosi na ten. Na spawn. Dobra. Mamy tu takie coś. Znajdź kod w labiryncie. Okej, znajdziemy kod w labiryncie. Gdzie jest ten kod? Tutaj nie. Najlepiej to tak odchylić i zobaczyć.
Dobra, mamy. 2, 3, 2, 3. A, to easy kod. No i tutaj odchylamy. No, daj mi wpisać rzecz kod. 2, 3, 2, 3. Enter. Jupi! Znaleźliśmy kod. Vito i Bella się spotkali, ale to było słodkie, mega urocze obby. Ja uważam. Dziękuję za przejście obby. Na to obby włożyłam bardzo dużo pycymy. Mam nadzieję, że się spodobało i zapraszam do subskrybowania Bellina i ty i 1 i 2, czyli Kitty Bella Vlog. O, śledzę na Instagramie i dołączam do grupy na Facebooku. Jeszcze bardzo dziękuję. Jeszcze raz. No dobra, kochani. La Fanek. O, ale fajne to jest, zobaczcie. Taka impreza można by było zrobić. Też subskrybuję Bellę na chyba wszystkich kanałach. I słuchajcie, no Bella jest mega fajna. Też mam ją na fejsie, więc słuchajcie, no dołączajcie do jej grupy. Nic, tylko dołączać. Dla królowej Belli. O, jak słodko! To nawet są te minki. Zobaczcie, takie fajne miejsce dla niej. iPhone. Ona trzyma takiego telefonika. Tu mamy kotki takie słodkie. Ja uważam, że ten obby jest naprawdę fajny. I tu mamy Phoebe Rangol, bo to jej kotek, który ma rasę Rangol. Ten obby chyba było zrobione niedawno. Po prostu. I zobaczcie, tu nawet mamy taki kącik. Ale szkoda, że było takie krótkie. Mogli jeszcze coś dodać. Kiedyś było więcej tych obby, Vito i Bella i w ogóle. Ale teraz jest trochę mniej. Więc słuchajcie, jestem mega zaskoczono. Zobaczcie, można tu poruszyć ten bluszcz. Mega sztos. Mega. La Vito, o! Strefa La Vito, zobaczcie. Nawet pomyśleli o Vito. Mamy tu iPhone'a, Nintendo Switch. Różne takie rzeczy. O, to spadło. O, szkoda. Nawet tu mamy takie coś. No sztos. Nawet tu jest ten leżak. Wow, nawet studio dla Vito, żeby nagrywał dalej Minecrafta i Robloxa, bo to Vito jest z tego kojarzony i prosimy, żeby Vito wrócił wreszcie po tylu latach. Prosimy, prosimy. Widzowie, musimy napisać w komentarzu u Belli, żeby Vito wrócił i u Vita, ale Vito wyłączył komentarze, więc no. Ciągle jest dla królowej Belli, a tu jest dla Vita. Więc mogli dać dla króla Vita na przykład. Wtedy by się czuł mega uszanowany.
I w ogóle. No a tak to całkiem jest spoko. Lawito i Labelli, tu stoiska jakieś fajne. No i słuchajcie, piszcie w komentarzu, co wy sądzicie o tej mapce, bo ja sądzę, że fajna. No i piszcie w komentarzu. Papatki widzowie, pa!